Zakaz klubowy dla kibica Polonii za transparent. Torcida w Krakowie na Puszczy. Ultraklasa w Gdańsku. Kibic na wózku inwalidzkim kroi flagę. Zapraszamy na raport ze stadionów.
Polish Fans TV.
Wspiera nas Piroshop.pl oraz marki Oktagon i Ofensywa. W ostatnich dniach działo się tyle, że już w sobotę mamy dla Was raport ze stadionów. Seria, sądząc po wyświetleniach, reakcjach, komentarzach, przyjęła się, dlatego postanowiliśmy ją kontynuować. Zanim jednak zaczniemy, tradycyjnie prośba o zostawienie łapki w górze pod filmem. A jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to zasubskrybowaniu największego kanału kibicowskiego w Polsce, który w momencie publikacji tego materiału subskrybuje już ponad 205 tysięcy ludzi. Dobra, lecimy z tematem. Na początek musimy wrócić do zeszłotygodniowego piątkowego spotkania Polonii Warszawa ze Zniczem Pruszków. Wówczas jeden z fanów Polonii wywiesił baner, na którym mogliśmy zobaczyć przekreślony tęczowy znak oraz napis Strefa wolna od LGBT. Ten incydent wywołał ogromne poruszenie, ale co kluczowe w tej sytuacji, kibic, który wywiesił to płótno, został ukarany przez klub dwuletnim zakazem. Profil Ultras Enigma zamieścił w sieci pismo, jakie otrzymał ów kibic. Możemy w nim przeczytać m.in. Decyzja o nałożeniu zakazu klubowego. Działając w imieniu klubu Polonia Warszawa informuje, że decyzją zarządu klubu na podstawie artykułu 14 ustawy z dnia 20 marca 2009 roku o bezpieczeństwie imprez masowych został wobec pana zastosowany zakaz klubowy na okres 24 miesięcy, to jest od dnia 27 lipca 2004 roku do dnia 26 lipca 2026. Uzasadnienie. Zarząd klubu Polonia Warszawa zdecydował o nałożeniu zakazu klubowego, ponieważ w dniu 19 lipca 2024 roku w trakcie trwania imprezy masowej meczu pomiędzy Polonią Warszawa a Zniczem Pruszków dopuścił się pan następujących naruszeń. Dopuszczenie się czynu zabronionego zgodnie z paragrafem 4 ustawy punkt B regulaminu imprez masowych, to jest głoszenia i wywieszania haseł o treściach rasistowskich takich jak strefa wolna od LGBT. Pouczenie. Przysługuje panu prawo do złożenia wniosku o ponowne rozpatrzenie sprawy. Wniosek o ponowne rozpatrzenie sprawy powinien zostać zgłoszony w terminie 7 dni od daty doręczenia niniejszej decyzji. Zasady składania wniosku zostały opisane w regulaminie składania wniosku o ponowne rozpatrzenie sprawy przez Klub Polonia Warszawa w związku z nałożonym zakazem klubowym, który jest dostępny na stronie bilety.kspolonia.pl. Całą akcję najważniejsza grupa kibicowska na Polonii skomentowała następującymi słowami. Oświadczenie grup kibicowskich Polonii Warszawa. Ochrona naszych dzieci i dbanie o los przyszłych pokoleń Polek i Polaków to nie rasizm. To wyraz jak największej troski o zdrowie i kondycję psychiczną naszego społeczeństwa. Nie damy się zastraszyć i będziemy korzystać ze swojego konstytucyjnego prawa gwarantowanej w niej wolności słowa i posiadanych przekonań. Decyzja klubu dotycząca nałożenia zakazu klubowego na kibiców jest próbą szantażu i narzucania swojej szkodliwej wizji światopoglądowej przez właściciela. Sprzeciw wobec ideologii LGBT nie ma nic wspólnego z dyskryminacją rasową, z czego doskonale zdają sobie sprawę autorzy pisma. Jest to sprzeciw wobec promocji dewiacji, seksualizacji życia publicznego które często prowadzą do poważnych chorób psychicznych i okaleczania swoich ciał przez dzieci, najbardziej narażonych na tą skrajną ideologię. Temu daliśmy wyraz zgodnie z przysługującym nam prawem do wolności przekonań. Jest to również kolejna próba podziału środowiska, albowiem odsuwanie wieloletnich kibiców Polonii od klubu tylko z racji posiadanych przekonań wiąże się z mniejszymi wpływami do budżetu, ale i stwarza ryzyko dalszej eskalacji konfliktu, która finalnie doprowadzi do naszego protestu. Posługiwanie się naszym wieloletnim hasłem czarni kulturalni, które pięknie opisuje nasze środowisko i próba nadania mu kompletnie obcego nam charakteru nie może zostać niezauważona. Jako kibice warszawskiej Polonii podejmiemy wszelkie kroki prawne, mające na celu cofnięcie zakazów dla naszych kibiców. Warto też, aby już dziś klub zapamiętał dobrze, iż nie zamknie nam ust nigdy, a kibice Czarnych Koszul, klubu o wspaniałej patriotycznej historii, będą zawsze wyrażać głośno swoje zdanie. Jesteśmy zdeterminowani, aby bronić naszych wartości i wolności słowa. W Polsce powinien panować całkowity zakaz promocji ideologii LGBT, gender i woke, a kibice Polonii będą to zawsze jasno artykułować. Ostatni raz apelujemy do klubu, aby nie zaogniał konfliktu i skupił się na realizacji swoich zadań sportowych i przypominamy właścicielowi, bo może mu to w Polsce umknęło, iż artykuł 54 Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej. Każdemu zapewnia się wolność wyrażania swoich poglądów oraz pozyskiwania i rozpowszechniania informacji. Artykuł 37 Konstytucji RP. Kto znajduje się pod władzą Rzeczypospolitej Polskiej, korzysta z wolności i praw zapewnionych w Konstytucji. Artykuł 18 Konstytucji RP. Małżeństwo jako związek kobiety i mężczyzny, rodzina, macierzyństwo i rodzicielstwo znajdują się pod ochroną i opieką Rzeczypospolitej Polskiej. Artykuł 72 ustawy pierwszej Konstytucji RP. Rzeczpospolita Polska zapewnia ochronę praw dziecka. Każdy ma prawo żądać od organów władzy publicznej ochrony dziecka przed przemocą, okrucieństwem, wyzwiskiem i demoralizacją. Polonia znaczy Polska, a Polonia to my. No i co wy na to powiecie? Zapraszamy do kulturalnej i merytorycznej dyskusji w komentarzach. Lecimy teraz z piątkowymi meczami. W Ekstraklasie o 18:00 Puszcza Niepołomice podejmowała na stadionie Cracovii Górnika Zabrze w obecności 2620 kibiców. Torcida na ten mecz wybrała się w 380 osób, w tym pięcioosobowe wsparcie Wisłoki, czterech z Gieksy z Katowic oraz jeden fanatyk Hajduka Split. Zobaczcie, jak się pokazali.
Ekstraklasowy piątek zakończyliśmy w Gdańsku, gdzie Lechia grała z Motorem Lublin. Mecz oglądało na żywo ponad 14 200 widzów, w tym naszym zdaniem około 400 Motoru na sektorze gości. Właściwe liczby zostaną podane, jak sami zainteresowani się określą. Lechia podczas meczu prezentuje oprawę, na którą składa się transparent na płocie o treści "W Gdańsku zawsze ultraklasa". Do tego na młynie machają flagami i odpalają równomiernie rozłożone piro w postaci rac pokaźnej ilości. Zobaczcie, jak to wyglądało. Na boisku Motor wygrywa to spotkanie 0-2. Jak oceniacie oprawę lechistów i wyjazd Motoru? Komentujcie. No i teraz wisienka na torcie tego odcinka. Niepozorny mecz Kotwicy Kołobrzeg z GKS-em Tychy. W kibicowskiej zapowiedzi weekendu informowaliśmy o mobilizacji obu ekip na to spotkanie, lecz nikt nie przypuszczał, że dojdzie na nim do wręcz legendarnego zdarzenia, mianowicie flaga MKS Karlino z Godowiczów Kotwicy Kołobrzeg zostaje skrojona przez osobę niepełnosprawną na wózku inwalidzkim. W sieci na profilu hooligans.cz pojawiły się nagrania tuż po zdobyciu flagi, kiedy to kotwica wysypała się na murawę. Flaga w tym momencie była już na sektorze gości.
Tak na gorąco wydaje nam się, że to chyba pierwsza tego typu sytuacja na polskich stadionach. Jeśli się mylimy, oczywiście to poprawcie nas. W momencie tworzenia tego odcinka żadna z ekip nie zajęła oficjalnego stanowiska w tej sprawie. Jedno jest pewne, flaga zmieniła właściciela. Dajcie znać, co o tym myślicie. Jeśli chcecie, aby w przypadku pojawienia się nowych informacji poruszyć ten temat na naszym kanale, no to zostawcie łapkę w górze pod filmem. Dziękujemy, że obejrzeliście ten materiał do końca. Przed nami jeszcze niemalże cały kibolski weekend, między innymi spotkanie Widzewa z Lechem, więc być może zobaczymy się jeszcze za kilka godzin w kolejnym odcinku serii Raport ze stadionów. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to subskrybujcie nasz kanał koniecznie z dzwoneczkiem. Wtedy będziecie dostawać powiadomienia o naszych nowych filmach. No i komentujcie poruszane przez nas tematy. A jak już nie macie weny do pisania, to zostawcie po sobie komentarz AU z dopiskiem klubu, jakiemu kibicujecie. Trzymajcie się i do zobaczenia, mamy nadzieję niebawem. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz dołącz do grona wspierających. Zapraszamy na zakupy w pioshop.pl z kodem POLISHFANSTV 5% rabatu.